Czas na czterysta trzydziesty siódmy odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Juliana przystaje na propozycję Don Ramona. Clemencio zaczyna osaczać Trini jako kobietę i podejrzaną manipulatorkę. Leonor przekonuje Pabla, że powinni otworzyć szkołę jazdy konnej. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta trzydziestym siódmym odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Streszczenie odcinka czterysta trzydziestego siódmego serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Juliana przystaje na propozycję Don Ramona, by rozpocząć współpracę w sprawie produkcji i dystrybucji ekspresów do kawy. Clemencio zaczyna osaczać Trini jako kobietę i podejrzaną manipulatorkę. Liberto udaje się namówić Donię Rosinę na wspólną kąpiel w rzece. Leonor przekonuje Pabla, że powinni otworzyć szkołę jazdy konnej. Na antenie T V P dwa z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa trzydzieści osiem. Zastąpiła ona serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.